O, update do No Rest for the Wicked. Ty, będą jakieś akty nowe? Bo tam był tak na razie jeden akt wrzucony. Znaczy jeden rozdział, nie wiem, jak to nazwać. Wiecie, jaki jest ogólnie największy problem z No Rest for the Wicked? Ta gra ma jeden duży problem. Ci deweloperzy sami nie wiedzą, czym ta gra miałaby być. I to nawet Maciejczak w jakimś materiale mówił. Ja sobie nie jestem w stanie teraz tego przypomnieć, ale oni określili tą grę jakąś taką bardzo dziwną nazwą. I mam wrażenie, że ich dużym problemem jest to, że oni za bardzo starają się z tej gry zrobić, wiecie, hack and slasha. I za bardzo próbują, wiecie, wejść w ten rynek pomiędzy P O E, pomiędzy Diablo, zamiast zrobić faktycznie grę, która ma trochę elementów hack and slasha, ale mimo wszystko jest jej bliżej do jakiegoś, nie wiem, stary, izometrycznego Souls-like'a z eksploracją, z survivalem. To jest mega dziwne. A to finalnie była bardzo dobra gra.
Yes, yes, that's it. Your blood is the key.
Ty, jak, ej, ale poczekaj, to jest tak jakby... To jest dokładnie to, o czym teraz mówiłem. Wcześniej ta gra bardziej wyglądała jak taki Souls-like, były wolne ataki.
Blood is the key.
A patrzcie, jakie są teraz w ogóle skille. Ty stary, o co chodzi? A teraz dosłownie są skille tu jak z P O E. Ten atak już był. Ty, oni chyba chcą faktycznie iść w stronę hack and slasha. Roguelite progression, okej. Czyli to, co oni zostawili na samym końcu potem w tej grze, który, jak te dungeony, to chyba będą chcieli iść w stronę faktycznie takiego systemu mapkowania. Te skille były, ale może ja w tą grę po prostu tak jakby źle grałem i bardziej na tą grę popatrzyłem pod względem tego, jakby była Souls-like'iem, bo faktycznie ten system takiego mapkowania, no to w tej grze finalnie się znalazł. Ale czy ktokolwiek skupił się na tym aspekcie tego, tego hack and slasha, zdobywania tego gearu, robienia tych endgame'owych mapek? Ty, patrz. Normalnie jak w roguelite masz. Zdobywasz jakiś poziom, coś takiego. Dodaj sobie poise'a, dodaj sobie damage, dodaj sobie movement speed. Okej.
Tak, ale to najwyraźniej chyba rezygnują z tego elementu survivalowego. Bo tak, ja, jak oni tą grę poprowadzili? Na początku ta gra była pokazana jako izometryczny Souls-like, prawda? I raczej na tej podstawie większość osób to kupiło. Potem był też bardzo mocno naznaczony ten element survivalu, budowania tej bazy, sraty pierdaty takie, nie? To to była kolejna sprawa. A potem jak się w tą grę grało, to zaczęło się zauważyć te wszystkie elementy takie typowo hack and slashowe, czyli ten randomowo generowany gear, jakby takie... Ja nawet nie wiem, jak to określić, no bo to nie jest taki Diablo-like'owy system progresji, bo to jest coś pomiędzy Diablo, to jest, to jest itemizacja taka ala hack and slashy, stojąca na statystykach bardziej z Souls-like'ów, prawda? Ale najwyraźniej chyba w tym dodatku skupiają się na elemencie tego end, tych endgame'owych mapek randomowo generowanych i mają w dupie ten system survivalu. Chyba chcą bardziej ten kawałek tortu zjeść? Kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja wam powiem, że jak ja byłbym właścicielem tego studia, to raczej bym z tej gry zrobił ten, to raczej bym z tej gry zrobił fajną taką izometryczną Metroidvanię z walkami z bossami i tyle. I może z tym, no ale no kurwa, w Castlevanii też były takie, wiecie, przedmioty, jakieś takie randomowe, kurwa, looty tam wypadały, nie? Ja bym to chyba tak bezpiecznie rozegrał jako te typowego single playera, żeby go sobie przejść raz, dwa razy, no nie? Nie jestem do końca przekonany do tego roguelite'owego systemu. Pa, egzaltowane weapony. Widzicie? Stary, no... Nie rozumiem, po co budować tak zajebisty, wertykalny świat jak w No Rest for the Wicked, żeby potem gracze finalnie zamknąć w systemie mapek randomowych i tyle. Bez kitu. Nie, ja bym się skupił na tym, że to był fajny single player, kurwa. Izometryczną Zeldę bym z tego zrobił. Bo to naprawdę miało bardzo dużo głębi w level designie. Oni idą w randomowo generowane mapki i systemy roguelite'owe. Oho, pa. Kolory podmienili. No to też ciekawe, że... Polskie, widzowie, polskie cinematiki, patrzcie. Cinematic Polish. Polskie, polskie filmiki będą. Ty, ale dobrze to wygląda. Dobrze to światło fest podbili.
Ja pierdolę, jak kurwa w update'cie stary deweloper musi pokazać, że będą kurwa zwierzątka i mini pety, to wiesz, że już nie jest, nie jest dobrze kurwa. Jak jest głaskanie psów. Na Steam Decka to też wychodzi. O, jakie ładnie kolory tu są. Ej, to idzie w zupełnie inną stronę niż myślałem, że to pójdzie. Ale to je potwierdzało to, co Piotrek. Piotrek oglądał jakiś wywiad z niej, nie wiem kiedy on, to z dwa miesiące temu gadał. I oni strasznie byli nahypowani na to, że tak jakby są kurwa w tej stronie gier, co, co, co Diablo i Poe? Nie wiem, musiałem się Piotrka spytać, totalnie nie pamiętam. Ale bardzo mocno nawiązywali do tego, że im jest blisko yy, do hack and slasha, nie? <coughs> Może wprowadzą jedzenie tych kotów, to dobre było. dwudziesty piąty. Aha, to oni są kurwa poważni? Poczekaj, to oni idą w tą stronę roguelite'ów i tych systemów hack and slashowych i wrzucają to Dzień Ligi Poe? Dobra, ja nie, ja nie wiem, stary. Ja nie wiem. Pokaż, co, co to jest za upgrade, stary? To jest jakieś egzaltowanie itemów. Nie no, damage po prostu daje. Liniowo zwiększa siłę. Nic więcej tu się nie pojawia, okej. Totalnie nic więcej się nie pojawia. No, nie no, stary, nie, nie wiem, dziwne, ale na pewno... A chociaż poczekaj, stary, bo tak, bo wyszedł jeden... Ja chciałem powiedzieć, że na pewno to sprawdzę. Wyszedł ten pierwszy rozdział i teraz wychodzi duży update, który jest systemem roguelite'owych mapek, ale mnie nie... Ja, ja chciałem, kurwa, tą całą grę przejść. Ja chciałem zobaczyć, jakich bossów takich finalnie zrobią, a nie siedzieć i grindować dungeona, aż zobaczę bossa. Bo był faktycznie ten jeden taki boss, kurde, nie wiem. Roguelite, który ma zewnętrzny system progresji, gdzie sobie chodzisz, kurwa, po wielkiej mapie, zbierasz stare drzewo i potem sobie wchodzisz. Kurwa, mi się to gryzie totalnie. Totalnie mi się to gryzie. Albo jedno, albo drugie. Albo chodzisz, odpalasz grę i grasz, albo masz dużą mapę, eksplorujesz, zbierasz sobie rzeczy i tyle. Nie rozumiem tego. Bo teraz ja mam, ja mam takie przeczucie, nie wiem, nie wiem, czy wy też takie będziecie mieć, że jak chciałbym wejść i sprawdzić ten system, to pasowałoby, żebym wszedł, przeszedł tą podstawkę jeszcze raz, zrobił sobie jakąś postać, która by była wystarczająco dobra na te dungeony, a nie siedzieć i grindować te dungeony, nie? Kurde, no, no nie wiem, ciekawe jest to rozwoju tej gry, ale, ale nie przemawia to jakoś do mnie giga, nie? Dziwne. Ale let them cook, widzowie, let them cook. To jest ciekawy ten, to jest, to jest na pewno bardzo ciekawy eksperyment.